Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Dzisiaj będzie dosyć nietypowy odcinek, ale nie tyle co pod względem kwestii treści, lecz jednak bardziej od strony technicznej, ponieważ jest to pierwszy raz, kiedy po tym jak wykrzaczyło mi się po prostu, nie wiem, mój komp zaczął żyć własnym życiem i jakby to tak łatwo ująć, po prostu przestało mi przechwytywać dźwięk. Nie mam pojęcia czemu, z racji tego, że tak trochę zależało mi na czasie, zaczęłam tam sobie ogarniać wszystko od strony technicznej. No i okazało się, że wszystko jest spoko. Do tej pory nagrywałam Streamlabsem. Wydawał mi się on taki najbardziej intuicyjny i w sumie chyba najłatwiejszy w obsłudze. Teraz skorzystałam po prostu z OBS Studio. Wiem, że jest to taki najbardziej podstawowy, ale też zarazem rozbudowany, tak? Bo tutaj praktycznie wszystko możemy sobie sami ustawić. No i teraz stwierdziłam, dobra, postaram się ogarnę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc teraz takie zadanie dla Was, jeżeli zauważycie w materiale takie podstawowe rzeczy, które na przykład ostatnio mi się zaczęły zdarzać, w sensie nie tyle co zdarzać, to po prostu musiałam sporo tych ustawień takich poogarniać, żeby właśnie takich sytuacji dziwnych nie było, jak na przykład obsuwa dźwięku z mikrofonu do obsuwy dźwięku gry i też zaczęła mi się jakaś dziwna pikselioza robić.
Zachowam to dla kucharza.
Nie mam pojęcia czemu, bo tutaj sprzęt wszystko jak najbardziej jest na, no powiedzmy, że w miarę najwyższym poziomie, więc takie zastanawiające się niuanse czasami się pojawiają. Nie mam pojęcia czemu tak się dzieje. Nie wiem czemu czasami sprzęt żyje własnym życiem, ale może to...
Mogłabym się rozejrzeć fokusem i dopasować zdjęcie.
Może właśnie to ma na celu jakiś tam rozwój, tak? No bo do tej pory nagrywając Streamlabsem, Streamlabs miał taki, przynajmniej z mojej strony, mały taki deficyt, bo w OBS-ie na przykład mam możliwość zatrzymania nagrywania.
Wciąż muszę przekazać Zo te rdzenie z głoworogów. Może dam jej znać, że tu jestem. Posłuchaj, Zo. Jestem przy głoworogach.
Już lecę.
Czy my tu mamy jakieś dodatkowe zadanko jeszcze?
Dobrze cię widzieć. Chodźmy po rdzenie sterujące.
O, patrzcie, tutaj jeszcze przy okazji coś nam się udało ogarnąć, więc chodźmy z naszą Zo. Ona chce nas gdzieś poprowadzić czy coś. Dobra, widzę, że idzie za mną, ale de facto nie za bardzo wiem, gdzie iść, więc po prostu <laughs> będę szła przed siebie. No dobrze.
Że przy okazji możemy tutaj zrobić sobie zadanko jakieś, jeżeli mamy taką możliwość oczywiście. O, co to jest? Robak!
Tam. Głoworogi. I nie są same.
Co my tu mamy? Piesek preriowy.
Musimy do tego podejść z głową. Podążam za tobą.
I coś, czego potrzebowałam. Patrzcie, gdzieś tutaj te małe cwaniaczki sobie żyją. Więc będzie trzeba też na nie tutaj polować, jak się nam jakiś przytrafi. Tu jest chyba jakiś cwaniaczek. Czy ty jesteś pieskiem preriowym? I jakie słodziutkie maluchy. Chodźcie, kurczę, czekajcie, bo mi zniknął. Dobra. Chodź tutaj, Fredko. Jest i piesek preriowy. Chodź, laleczko, tu cię po trzy rozwalę. Przynajmniej się postaram.
Nie cieszy się na mój widok. Trafić w ten słaby punkt jeszcze raz?
Mogę, postaram się, bo chcę, żeby właśnie wybuchnął.
To był jej słaby punkt! Zamroź ją! Te maszyny nie znoszą tchnienia zimy!
Zimy, powiadasz.
Uniki cię nie ocalą.
Ja nie mam nic mrożącego. <laughs> Kurde. Dobre to jest, co? Tak to można. Nadymacz ognisty.
Nie możemy stać spokojnie!
Ale kto tu stoi? Lecimy dalej. W takim razie, Niunia, najpierw ci tutaj ten... A to nie jest jakiś inny? Patrzcie.
Może ja nie mroźne.
A, bo to jest lodowy, dobra. Wiem. Brak kondycji. Dobra, niech będzie. Chodź tu. Bo chcecie moją super bronią rozdziabać. Kurde, ten jest jakiś taki silniejszy trochę niż ten poprzedni.
Widzieli nas! Przestań się ruszać! Stań się! To chyba koniec walki.
Okidoki. Dobra, weźmy sobie tutaj z tego nadymacza. Nie, co ty, Aloy? Dobra, zeskanujmy sobie tego ptoka. Brzytwopiór, podatny na też mrożonko. Chodź tu, Niunia. Kurde, ale sztosiwo. Tylko teraz będę miała O, czekajcie, bo tutaj coś jeszcze wyskoczyło. A ty czym jesteś? Głoworóg alfa.
Zauważyły mnie. Do boju!
Wiecie co, tutaj chyba sobie weźmiemy naszą tutaj odwagę. Nie, ja tym chcę.
Możesz się nim zająć? Znalazłaś słaby punkt!
Wow. Konkretny. On jeszcze ma taki cylinderek, kurde, który go tu... Ocie. Który go tu broni. Dobra. No. Kurczę, dobra.
Nie poddaję się.
No i teraz jeszcze ostatni. Kurde. Dobra, myślałam, że już pójdzie. A tu się jeszcze kondycha skończyła. Patrzcie, zrobimy tak. Naprawdę jest konkret. Kurde, zaraz umrę jeszcze. Weź życie, Aloy. Chodź tutaj, lodowy dziabągu. Cię mam. Dobra. Pięknie.
Torba jest pełna, ale mam miejsce w plecaku.
Okidoki. Co, my tutaj coś jeszcze mamy? Chciałabyś, żebym jeszcze tu kogoś pokonała, tak na dobrą sprawę. Ja mogę sobie w związku z nią ustawić to zadanie. Druga zwrotka, zabij maszyny, aktywuj misję. Dobra. Przynajmniej będę wiedziała, o co chodzi. Widzę, że jakiś leży. To nawet nie zabity przeze mnie. Ciekawe, bo nie mogę tu nic z niego zebrać. Jeszcze kruka dziabnęło. Dobra, sobie zobaczę, czy... O kurde, jest królik, patrzcie. Kurczę. Za drzewem. Tu jeszcze coś mamy.
Dokąd się wybierasz?
Co to jest? Jakaś kaczucha. Dobra. Jeszcze jakiś zajączek mi się przyda. Pięknie. Widzę, że fajnie trafiliśmy, bo są takie zwierzęta, które są mi potrzebne gdzieś tam. To było... Aha, dobra, królik. Weźmy królika. Tutaj na chwilę przycupnę. Ej, ptaku. Piesek preriowy. Dobra, przeskanujmy raz jeszcze. Tu jeszcze mi jakiś dziabąk ucieka.
Ale cię mam. Jeszcze coś tu leci. O! Patrzcie! Skunksika. No kurde, do 100 <laughs> razy sztuka. Ale ważniejsze, że dziabnięty. I co nawet mi nic fajnego nie dał. Dobra, idę tam się rozejrzeć, żeby zobaczyć, czy co tutaj ewentualnie mam ciekawego. O, jest kolejny królik. Króliki mi się przydadzą, bo z tego co pamiętam są mi niezbędne do zwiększania pojemności toreb, a to jest dla mnie naprawdę mega ważne. Więc zdecydowanie trzeba to mieć na uwadze, żeby też przy okazji się rozglądać, zbierać tę zwierzynę. Dobra, zbierzmy sobie tutaj pozostałe. Co mamy? Kamień. Kamień. Czy ja tu coś jeszcze zostawiłam? To mnie interesuje, ale nie wygląda. Słyszę jakiegoś potwora, stwora. Jest królik. I śmigacze. Czy mogę zeskanować? A? Fajnie by było sobie też zwiększyć tutaj kwestię wytrzymałości takiej, która pozwala mi dłużej używać te supermoce w stylu na przykład, że korzystam sobie z 3 strzał jednocześnie, co sprawia w sumie super ekstra motyw, bo zadaje 3 razy więcej obrażeń. Ja coś mogę z tym zrobić, czy to tylko tak o? Haniebny płakaton. A, dziennik, dobra, myślałam, że to są jakieś tutaj znaki. Poczekajcie. Pięknie. Zbierzmy to sobie tu. Piesio preriowy. Taka trochę surykatka z tego pieska preriowego, jak mam być szczera. Taka fretka. O, mamy królika. Pięknie. Kurczę, fajna miejscówka, muszę zapamiętać. Zobaczę sobie na mapie, jak to wygląda. Tutaj naprzeciwko gardziel areny. Taka piękna kwestia na łowy. Żeby ewentualnie sobie tutaj coś jeszcze przydziabać króliko.
Pieskowo. Kurde, no co jest z tym królikiem? Właśnie tak się gdzieś skitrał, ale się pogoda zrąbała w ogóle. Czaicie to? Jak w sekundę dosłownie? Wywołaj zo przy ognisku. Dobra, chodźmy do niej w takim razie, bo ja tutaj w ogóle poszłam gdzieś hen, bo zobaczyłam ciekawe łowy, więc teraz chodźmy do niej. Przydałby mi się też jakiś warsztat, żeby też przy okazji sobie móc zobaczyć, jakich zwierzątek jeszcze potrzebuję i w jakich ilościach. Wiem, że jeszcze też muszę się rozglądać za rybami, bo pamiętam, że tam jakiś łosoś był też potrzebny.
O, jesteś. Dobrze. Maszyn nie będzie proste. Będzie dobrze.
A tu jest.
Po prostu rób to, co ja.
No jakie maszyny jeszcze tu mam zabić, czy co, bo na dobrą sprawę tu już wszystko dziabnęłam, co mogłam. Się przynajmniej wydaje. Jest jakiś po prostu też konkretny obszar poszukiwań. Czy tu mogę w sumie porozglądać też dookoła, czy są jeszcze jakieś machiny. Może też tak być, że gdzieś po prostu jakaś jedna się jeszcze skitrała. Bo ten w ogóle był zabity, nie? Chyba że też może być taka sytuacja, że się gra zgliczowała ze względu na tego jednego, który sobie po prostu leżał. Co byłoby słabe, bo bym musiała resetować grę. Ale jak będzie taka potrzeba, no to tak zrobimy. A weźmy sobie tego pieska.
Leje jak z cegły.
O, dobra, coś usłyszałam. Ale nie widziałam. Dobra, może sobie to przeskanuję. Patrzcie, tu jeszcze jest jeden. Widzicie? A jednak. I faktycznie jeden się skitrał i to kurde jeszcze ten alfa.
Można uszkodzić tę maszynę.
Dobra, lecimy po 3.
Przyłóż wrogom!
Od słabych punktów. Kurde, tamten nie strzelał jakoś. Przynajmniej może od razu go pozbawiłam jakichś rakiet.
Słaby punkt! Nie będę nad wami płakać!
Ten ewidentnie ma jakieś rakiety.
Uuu. Ocie, kurczę. Ja pierdzielę, ale mnie goni. Także nic nie widzę, nie? Ale masakra. Dobra, w sumie mogłam go tam z góry jakoś dziabnąć.
Nie dam rady tak zmęczona.
I masz, Karo. A. Dobra. Mamy go.
Udało się. Jesteś cała?
Nice.
Trochę się zasapałam, ale będzie dobrze. Masz te rdzenie sterujące? Wezmę je od ciebie.
Zachowam to dla farbiarzy.
Wyrzutnia. A kurde. Czy mogłam go tym rozwalić jakoś poniekąd? W takim razie cóż, daj rdzenie zoo. Dobra, zaraz ja zobaczę, co tutaj mamy w skrzyneczce. Też mamy jakąś taką ładną wodę. Zobaczę, że przy okazji... Co to za machina? Nie mogę jej stąd dziabnąć. Czy mamy tu jakieś rybki, które by mi się ewentualnie mogły przydać? To... Ale nie widzę, żeby tu coś pływało. Więc w takim razie Zo, zaraz otrzymasz ode mnie rdzenie.
Dwa rdzenie sterujące wedle życzenia.
Dzięki. Gaja pokazała, jak je zeskanować, żeby odnowić kod resetujący. Wrócę do bazy i popracuję. Gdy byłam mała, zawsze było co jeść. Boginie ziemi dbały o nas i świętowaliśmy każdą porę roku. To był najlepszy okres w moim życiu. Czy uda nam się je uleczyć?
Na pewno.
Dziękuję ci.
Zo potrzebuje trochę czasu, by przejrzeć te rdzenie. A ja zajmę się czymś innym.
Ej, widziałam pieska preriowego, który się gdzieś tutaj Mogę go tym dziabnąć? <laughs> To jest dobry motyw, żeby na nie polować. Mam być szczera. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!